Hi, hello, witajcie moi kochani. Dzisiaj o końcówce S w czasie Present Simple. To, że należy ją dodać do czasownika w trzeciej osobie liczby pojedynczej, to oczywiście wiecie, czyli dodajemy do czasownika przy he, she, it końcówkę S. Czasami jednak należy dodać E S. Dzieje się to wtedy, kiedy czasownik kończy się na S albo na S H, albo C H, X lub na O. Stąd mamy takie słowa he kisses, it washes, she teaches, he fixes albo it goes. Może tak się zdarzyć, że czasownik kończy się na Y, wtedy ten Y należy usunąć i w jego miejsce wpisać I i dodać właśnie tą końcówkę jeszcze E S. Stąd będziemy mieć it cries, she flies, he tidies. Dzieje się tak jednak tylko wtedy, kiedy spółgłoska jest przed Y. Jeżeli przed Y jest samogłoska, czyli takie <laughs> litery jak A, O, E, I, U, um, wtedy nie musimy tego robić, czyli nie musimy zmieniać Y na I i dodawać końcówki E S, tylko po prostu wstawiamy S tam, czyli dopisujemy S do czasownika. Dlatego mamy he buys albo she plays. Ok, mm, let's have a test. Mamy uzupełnić luki, wpisując analogiczny czasownik, tylko oczywiście ten czasownik do trzeciej osoby liczby pojedynczej. You go, he goes. Tutaj O było na końcu, więc E S. I miss, it misses. Tutaj S na końcu, a właściwie nawet dwa S-y, stąd E S na końcu przy dopisaniu do trzeciej osoby końcówki. I teach, he teaches, C H na końcu, E S zapisane. We tidy, she tidies. Tutaj było Y na końcu i przed Y spółgłoska. Wyrzuciliśmy Y, dopisaliśmy I, E S. I do, it does. O na końcu E S dodajemy do czasownika w trzeciej osobie liczby pojedynczej. They brush, he brushes. Um, S H było na końcu. They wash, Ralph washes. S H na końcu było, stąd E S. You try, my dog tries. Tutaj było Y na końcu, przed Y spółgłoska, stąd mamy I, E S i oczywiście Y wyrzuciliśmy. We relax, she relaxes. X na końcu, E S dopisaliśmy w trzeciej osobie liczby pojedynczej.
W kolejnym zadaniu mamy uzupełnić zdania odpowiednią formą czasowników, które tutaj dla Was przygotowałam. Zdań jest sześć, czasowników osiem, <laughs> więc trzeba wybrać. Ok? Ready? Simon plays football with his team on Wednesdays. Ten czasownik przed Y miał samogłoskę, więc wystarczyło dopisać S. This bird flies to Africa in autumn. W tym przypadku Y był na końcu przed czy po spółgłosce. W związku z tym wymieniliśmy Y na I i dopisaliśmy E S. My brother studies maths at university. W tym przypadku było dokładnie tak samo. Przed Y było D, więc spółgłoska. Wymieniliśmy Y na I i dopisaliśmy E S. David usually catches a cold in spring. Tutaj w czasowniku C H na końcu, stąd dopisaliśmy E S. She never watches T V in the evenings. W tym przypadku C H również na końcu, w związku z tym E S dopisane. And the last one, Helen goes to the cinema every week. Tutaj mieliśmy czasownik z O na końcu i w związku z tym dopisaliśmy E S. Okay, well, hopefully you enjoyed it. So thanks for watching and see you soon.